Niestety w ostatnim czasie zarówno w Polsce, jak i na całym świecie pojawia się coraz więcej informacji, zgodnie z którymi duchowni rażąco nadużywają tego bezgranicznego zaufania. Afery pedofilskie wybuchają jedna za drugą, a teraz po raz kolejny pojawiła się informacja, zgodnie z którą ksiądz, który został przeniesiony z innej parafii, miał wysyłać małemu chłopcu dziwne SMS Y. Na szczęście zauważyła to matka dziecka. Ksiądz wysyłał niepokojące SMS Y do nastoletniego ministranta. Matka 14-latka będącego ministrantem w kościele na zakopiańskich Francówkach zauważyła na telefonie swojego dziecka bardzo niepokojące wiadomości SMS, których nadawcą był miejscowy ksiądz. Zgłosiła sprawę na policję i już wkrótce na lokalną parafię weszli policjanci, którzy zabezpieczyli im inaczej komputer księdza. Rozmowa zahaczała o sferę intymną, jednak zdecydowane nie było tam żadnych propozycji seksualnych ani treści pedofilskich. Była to rozmowa zaprzyjaźnionego księdza z młodym człowiekiem, mówi Faktowi Barbara Bogdanowicz, prokurator rejonowa w Zakopanem. Ksiądz został przesłuchany, lecz ostatecznie go zwolniono i nie usłyszał zarzutów. To jednak nie koniec całej sprawy. Zabezpieczyliśmy komputer i telefon. Jest to dopiero początek śledztwa. Wszystkie informacje, jakie otrzymaliśmy w sprawie, będą weryfikowane, dodaje prokurator. To nie pierwsze szokujące doniesienia o duchownym. Okazuje się, że to nie jedyny skandal, który ten ksiądz wywołał.
Niedawno został przeniesiony z parafii w Brzeziu pod Wieliczką, gdyż jego zachowanie również nie podobało się rodzicom dzieci, które tam uczył. Jak wynika z doniesień mediów, choć jego czyny nie były bezpośrednio związane z pedofilią, u wielu budziły oburzenie i poważne wątpliwości. Gazeta Krakowska podaje, iż duchowny nie stronił od bezczelnych komentarzy w kierunku dzieci, które często miały podtekst seksualny. Rodzice jednego z uczniów w końcu wytoczyli sprawę przeciwko przedstawicielowi kościoła, którą wygrali. Oskarżali go o naruszenie godności i dyskryminację ich dziecka. Po przegranej sprawie interweniować musiało kuratorium, które odsunęło go od pracy w placówce szkolnej. Ostatecznie w 2017 roku został także zwolniony z obowiązków w miejscowej parafii oraz przeniesiony na Chramcówki.